Cześć kochani, dzisiaj jak już widzieliście po tytule Denko, czyli produkty, które zużyłam i moja opinia o nich. Ok, więc nie ma co przedłużać, przechodzimy do rzeczy i zacznę od największej <laughs> rzeczy, którą tutaj mam, a mianowicie jest to szampon. Jest to szampon z olejkiem rycynowym i migdałem z Garniera. I ten szampon był w porządku, ale miałam lepsze. Nie zachwycałam nim się jakoś specjalnie. Miał fajny zapach, natomiast zależy, czy lubicie taki właśnie migdałowy, trochę marcepanowy zapach. Jeśli tak, no to jak najbardziej ok. Natomiast jeśli chodzi o włosy po nim, no to tak jak mówię, nie było tragedii, ale też jakoś nie byłam zachwycona. Właściwie tak już później to już tak chciałam go trochę skończyć, a nie myślałam o tym, żeby mi się nie skończył, bo będę musiała kupić kolejny. Zdecydowanie nie. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś po niego sięgnę, ale też nie był jakiś bardzo zły. Natomiast kolejna rzecz to jest korektor. Taka mała, <laughs> w przeciwieństwie do poprzedniej. Jest to korektor Make Up For Ever. Ten korektor nieraz gościł na moim kanale. Jest to produkt dość drogi, natomiast ja go bardzo, bardzo lubię. Ja mam tutaj numer R20 i jakby w takiej formie on już jest, z tego co wiem, niedostępny. Ja mam kolejny, natomiast wygląda on tak. I mniej więcej odpowiednikiem tego R20 jest z tej nowej serii numer 11. I na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że jest większy. Nic bardziej mylnego, kochani. On jest mniejszy, <laughs> bo tutaj mamy 7 ml, natomiast tutaj mamy 5 ml. Czyli wiecie, przy takich cyfrach, przy takich małych tutaj liczbach, to te 2 ml to jest całkiem sporo. Natomiast cena jest ta sama, <laughs> czyli teoretycznie nie podrożało, ale w praktyce mamy za tą samą cenę mniej produktu. Czy lepiej, czy gorzej? Jeśli, znaczy no wiadomo, o objętość, no to gorzej. Natomiast jeśli chodzi o opakowanie, No ja mam takie mieszane uczucia, bo tak, wcześniej on był normalnie, on został przeze mnie oczywiście przecięty, żeby go, wiecie, wykorzystać <laughs> do końca. Natomiast on miał tu taki aplikator po prostu, że wyciskamy. Mnie to jakby nie przeszkadzało kompletnie, bo ja i tak daję sobie korektor tutaj na wierzch dłoni, dopiero stąd gąbeczką pod oczy. Natomiast tu mamy taki bardziej aplikator jak przy płynnych pomadkach. Więc no, jeśli ktoś nakłada bezpośrednio, no to dla niego może mieć to duży plus. Dla mnie, szczerze mówiąc, bez znaczenia. No owszem, wygląda tak ładniej, można powiedzieć, to opakowanie. Natomiast jest cięższe, większe, dużo trudniej będzie wydobyć go w całości, więc nie dość, że jest mniejszy, to na pewno coś tu zostanie, bo tak jak mówię, przy tych opakowaniach, że możemy, wiecie, tą tubkę tak wycisnąć, to jeszcze możemy przeciąć i tam wydobyć wszystko do końca. No tutaj na pewno no nie da rady po prostu, więc trochę jestem niezadowolona z tego faktu. Natomiast korektor bardzo, bardzo lubię. Tak jak wspomniałam, nie jest to tani produkt, natomiast dla mnie on ma świetną formułę. Po pierwsze też ma duży wybór kolorów, co jest dla mnie niezwykle ważne, bo ja często mam problem z tym, żeby korektor był wystarczająco jasny dla mnie. Zazwyczaj nawet te najjaśniejsze są takie, no, trochę za ciemne. Po drugie, ma taką fajną formułę, dobrze kryje, może nie jest jakiś taki kamuflaż, natomiast te krycie jest dla mnie zadowalające, mimo że mam dość spore cienie pod oczami, to bardzo dobrze sobie z nimi radzi, a jednocześnie ma taką lekką i w moim odczuciu taką odżywczą formułę, jak na takie krycie, to nie czuć jakby tej ciężkości tego korektora i tak kompletnie nie wysusza tej skóry, nic takiego się nie dzieje, więc ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. No zresztą świadczy o tym fakt, że mimo iż opakowanie podoba mi się mniej, że jest go <laughs> mniej, to i tak zakupiłam kolejny. Także jak najbardziej na plus. Kolejny produkt to jest krem pod oczy.
Z firmy Botanique, nie wiem, czy dokładnie tak się to wymawia. Jest to krem ze śluzem ślimaka i jak najbardziej fajnie mi się sprawdził ten krem. Może mógłbym mieć jeszcze taką, zwłaszcza już teraz, jak się zaczęło trochę chłodniej robić, to jeszcze taką cięższą konsystencję jak dla mnie, ale używałam go głównie, kiedy było troszeczkę cieplej, a wtedy też skóra, nawet taka jak moja, bardziej sucha, ma troszkę mniejsze wymagania, więc sprawdził mi się bardzo dobrze. Ja już Wam chyba go pokazywałam, nawet nie wiem, czy się nie znalazł w ulubieńcach, bo naprawdę się z nim polubiłam. Dobrze się też sprawdzał u mnie pod makijaż, także jak najbardziej spełniam swoją rolę, nawilżam tą skórę. Mam też wrażenie, że delikatnie ją jakby napinał, tak nie mówię tu o jakimś uczuciu ściągnięcia, ale jakby ten obszar pod oczami bardzo fajnie wyglądał. Kolejny produkt to jest tonik. I to jest tonik z ECOLab, jeśli dobrze tutaj wymawiam. Jest to tonik do skóry suchej i wrażliwej, tak? Jest to produkt, który ma być nawilżający. No wiadomo, że jakby sam tonik to nie zastąpi nam jakiegoś kremu. Natomiast ogólnie bardzo jestem zadowolona z tego produktu, fajnie mi się sprawdził, nic nie podrażniał, tak łagodził wręcz moją skórę i pozostawiał ją właśnie taką no niewysuszoną, tak by tu jakby w jakimś wielkim nawilżaniu, jeśli chodzi o tonik, to trudno mi trochę mówić, bo tak jak wspomniałam, tutaj bardziej taką rolę w moim odczuciu ma krem. Natomiast ta skóra nie była, wiecie, taka jakaś wysuszona, taka już aż prosząca się o nałożenie kremu, tylko jak najbardziej tutaj swoją funkcję spełniał i również jestem z niego bardzo zadowolona. Być może jeszcze kiedyś do niego wrócę, jakby, wiecie, też czasem się do czegoś tak przykleję, ale lubię też testować różne nowe, inne kosmetyki, więc nie zawsze, że tak powiem, ten sam produkt koniecznie będzie kolejnym. I mam tutaj jeszcze krem do twarzy. Jest to krem z Lidla. Ja go kupiłam już jakiś czas temu, ale jakby używałam go trochę też naprzemiennie. Później przez jakiś czas używałam głównie tego kremu. I tak, ma on 50 ml, choć nie wygląda moim zdaniem, bo wydaje się taki malutki, zgrabny. Opakowanie jest takie nie szklane, plastikowe bardziej. No ja wiem, że z tym plastikiem no to tak niekoniecznie, natomiast no ma to taki plus, że jest lżejsze niż opakowanie szklane.
I jak widzicie, <laughs> zużyłam go całkowicie. I byłam nim miło zaskoczona, bo jego cena była naprawdę niska. Teraz nie jestem w stanie Wam jej przytoczyć, natomiast wydaje mi się, że on jest nadal normalnie dostępny w Lidlu, tylko że wiadomo, tam nie leży tak na półce, tylko jeszcze w kartoniku. Gdybyście szukali, to <laughs> tak orientacyjnie mówię. I to jest krem, bo tam były też różne, to jest krem z olejem macadamia i on ma być odżywczy i jest przeznaczony do skóry suchej i wrażliwej. Ja go stosowałam na dzień, ale naprawdę to jego nawilżenie było dobre, ale jednocześnie on też mi się sprawdzał pod makijaż, bo jakby nakładając ten krem, najpierw myślałam tak, że taki jest może nawet za bardzo, żeby pod makijaż, ale on po chwili tak się fajnie wchłaniał i nie był jakiś taki ciężki na twarzy. Ale jednocześnie dobrze właśnie tak nawilżał i przygotowywał tą skórę do nałożenia makijażu. Tutaj nam sugerują, że możemy stosować zarówno rano i wieczorem. No ja Wam powiem szczerze, że jakby to z tym stosowaniem rano i wieczorem to jest bardziej dla mnie coś takiego, że po prostu jedna osoba będzie bardziej stosować na noc, a druga bardziej na wieczór. Ewentualnie, że na przykład w zależności od pory roku, tak, coś nam będzie pasować bardziej na dzień lub bardziej na noc. Natomiast no raczej trudno mi sobie wyobrazić, przynajmniej w moim przypadku, żeby jakiś krem pasował mi zarówno na dzień, jak i na noc, bo ja czego innego oczekuję od kremu na dzień i od kremu na noc. Jeśli chodzi o krem na noc, to chcę, żeby on był zdecydowanie taki cięższy, bardziej odżywczy i żeby nie wchłaniał się tak szybko w moją skórę, tylko żeby jeszcze tam działał i dobrze ją nawilżał. Natomiast na dzień również nie używam jakichś bardzo lekkich kremów, ale jednocześnie no nie może on być aż taki jak ten na noc, bo ja na co dzień nakładam makijaż. Natomiast przechodząc do kolejnego kremu, bo mam jeszcze jeden, to właśnie jest krem, który bardziej mi się sprawdzał na noc. I jest to krem Dermedic. Również, jak możecie zobaczyć, jest <laughs> konkretnie wykorzystany. Tutaj mamy, o, on ma taki fajny zapach, jeszcze czuć go. Tutaj mamy szklane opakowanie, więc on, mimo że to już nic nie ma, to jest dość ciężki. Więc To jest jakby jego minus, jeśli chcielibyśmy zabierać go gdzieś w podróż, bo no, na przykład w porównaniu z tym kremem to jest kolosalna różnica w wielkości, w ciężkości. Natomiast ja Wam już nieraz wspominałam o tym produkcie. On mi się naprawdę fajnie sprawdza i bardzo dobrze nawilża. On właśnie u mnie gości raczej na noc i w tej roli go stosuję, ale naprawdę tak fajnie, fajnie nawilża tą skórę. Chociaż na przykład gdzieś tam jak jest, moja skóra ma większe potrzeby i jest też chłodniej, to nawet na dzień byłabym go w stanie też zastosować, ale on już tak naprawdę jest taki dość konkretny, mocno taki odżywczy i bardzo fajnie nawilżający, więc jeśli jeszcze nie mieliście okazji przetestować, to ja Wam serdecznie polecam. No i jeszcze jedna rzecz, ale nad nią już się nie będę zbyt długo rozwodzić, bo jest to produkt, o którym mówiłam wielokrotnie, ale że zużyłam kolejny, to Wam pokażę, <laughs> żeby nie były to moje puste słowa, że rzeczywiście tyle tych kredek używam. Tak, zużyłam kolejną kredkę Golden Rose i to jest numer ten, który ja mam, oczywiście nie pamiętam, chyba 101, tak, 101. I tak jak już Wam nieraz mówiłam, z jednej strony mamy grzebek, z drugiej strony wykręcaną kredkę. Wielokrotnie Wam polecałam i nadal zdania nie zmieniam. Ja jakiś czas temu robiłam dla Was takie porównanie właśnie tej kredki z Golden Rose oraz kredki z Max Factora, które wyglądają prawie że identycznie i właśnie tam na jedną brew nakładałam jedną, na drugą brew drugą kredkę. Także jeśli nie widzieliście tego filmiku, a jesteście ciekawi, to tutaj Wam zostawię w proponowanych. I to chyba było tyle, jeśli chodzi o produkty, które ostatnio udało mi się zużyć. Jestem ciekawa, czy Wy też mieliście któreś z tych produktów i co o nich sądzicie. Dajcie znać w komentarzach na dole. A jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja Wam przyznam szczerze, że bardzo lubię dla Was robić te denka, więc jestem ciekawa, czy Wy też lubicie je oglądać. Mam wtedy takie poczucie, że wiecie, tak przetestowałam dany produkt, skoro go cały zużyłam, to na wszelkie możliwe sposoby i mogę Wam, wiecie, całkowicie spokojnie powiedzieć tą opinię, nie zastanawiając się, czy jeszcze może jakoś mogłam go inaczej wypróbować.
Więc chętnie właśnie dzielę się z Wami po zużyciu już całych produktów swoją opinią. Ale jestem ciekawa właśnie, jak Wy postrzegacie, czy lubicie te denka, czy robicie je właśnie jak najczęściej, czy raczej wolicie inne formy filmików. Również będę wdzięczna, jeśli mi napiszecie na dole w komentarzach. A dzisiaj dziękuję Wam za poświęcony czas. Zapraszam oczywiście na mojego Facebooka, Instagrama. Linki znajdziecie w opisie i również w opisie będą linki do tych kosmetyków, które dzisiaj Wam pokazałam. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!